Dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Rezmer.
Mają żulu No i skoro Wielkanoc zaczynamy,
Dzisiaj taki odcinek, temat dynia, całkowicie na spontanie. Z Emilcią postaramy się pokazać, jak się przetwarza dynię w słoikach oczywiście. To jest taki dodatek do mięs, do serów, tak jak tam niektórzy właśnie to tak nazwali.
Do tego przez
Tam oglądałem kiedyś taki filmik.
się kiszeniu
Oczywiście do mięs, tak? Do obiadów. W zalewie słodko-kwaśnej.
jelita dobrze się mają, jak wiemy, żul pasożyty, także wiemy,
Dobra. Emcia, chodź kochanie. Podaj mi taboret. Podaj mi ten taborecik.
bo widzą masz żywaka, a do tego
Chciałem pokazać właśnie. O.
czy to na Wielkanoc,
Taką dynię dostałem od kolegi. Chodź tutaj, pokaż się. Emilcia mi pomoże troszeczkę kroić tą dynię. Zrobimy tylko 3 słoiczki.
Pomogę tacie.
Tak, tak. Taką dynię dostałem od kolegi z pracy, od Ryszarda i powiem szczerze, że miałem już ją przetworzyć na jesieni.
Ale dynia. Ale dynia.
O, tak to ona wygląda. <laughs>
Ała! Ty!
Ale obejrzałem taki filmik gdzieś chyba kiedyś na YouTubie, że można przechowywać takie owoce.
Ty się...
Najlepiej na szafie, dlatego trzymałem wysoko na szafie. Starałem się, żeby nic nie uderzyło, żeby jej nic się nie stało. No zobaczymy jak to w praktyce. Na razie muszę ją przekroić na pół.
Taka wielka dynia?
Emilcia mi troszeczkę pomoże tutaj.
Boję się to.
dwie łyżki,
Ja się boję tego, że to
Co, boisz się, kochanie?
jest kwasniała.
No mam nadzieję, że nie skwaśniała, bo wtedy będziemy ku przestrodze
poprzedniego razu.
musieli po prostu powiedzieć ludziom, tak?
Biera tego żulu
Pół dyni położymy tu z boku, tak?
Mindfulness.
takie dwie płaskie
Może...
Ale... O! Przepraszam, weź Emilka, przesuń się, kochanie.
Moje pachnie!
Tak wygląda, nic się jej nie stało.
To dobrze.
No, powąchaj. Nic się nie stało, nie jest kwaśna, tak?
Le! Uj.
Te wszystkie ziarenka trzeba, Emilcia, wyciągnąć. Daj mi dużą łyżkę z szuflady.
Dobrze. Tej? Tutaj?
Tak.
Tej, taką, tak?
szklanki wody,
Daj łyżkę. Nie tą!
szklanka tej szerokiej
Z szuflady. Tutaj łyżkę, żeby wyskrobał ten miąższ, tak?
Tak, tej.
Z tymi ziarnami.
Tak, tej, tak, tej.
To później do ogródka pójdziemy wyrzucić. Tak, tak. Te ziarna później się wyrzuci do ogródka tam.
Więcej nie musi być, jeszcze, żeby
Razem z tymi nasionami tych kwiatów, co mama z piwnicy wczoraj przyniosła.
czosnek oczywiście trzeba skiszyć.
Bo tam mamy takie nasionka kwiatów. Zapomniałem jakich.
Siekamy
Chyba kosmosków tam troszeczkę było i... Już zapomniałem, jak się nazywały nawet te kwiaty.
po prawdzie to najlepszym naczyniem do kiszenia żulu jest bąclo.
Dobra.
Bąclo wtedy nie przepuszcza światła.
Jest tu.
Nie, nie, to nie trzeba, bo teraz trzeba tak zrobić.
Słuchajcie, w klauzie.
Co?
Ważna sprawa, żeby ta klauza nie stała
Tylko to jest taką.
Nie bój się, kochanie, nie bój się. Weź to, idź tam, tutaj, tutaj.
jedno
Będziesz pomagała kroić, tak?
Dobrze.
Co ja chciałem powiedzieć? Teraz właśnie muszę obkroić tą skórkę.
To jest ta skórka.
I pokażę, jak się robił zalewę pod tą dynię. Ale pierw obkroję tą skórkę tak z grubsza.
To ja się...
Znaczy nie z grubsza, tylko muszę ją obkroić.
Teraz sobie to przefyrlamy.
Idź tam stań przy desce.
No dobra. Za deskę, tak?
No.
Mniej czosnku, więcej.
Jest kulka.
Fajnie wonio. Bierzemy ta
Dobrze, żeby było szybciej, spauzuję na chwilę.
kartofle oczywiście.
No, moja asystentka właśnie już pracuje, jak widać.
A co może być kartofli?
Ładnie?
Tnie dynię w kostki.
Nie?
Nie będziemy tego dużo tutaj dzisiaj.
To bardzo zasady bardzo Nie możecie dodawać kartofli, jak macie już włoży
My to wszystko oczywiście musimy dzisiaj wyrobić, ale chcemy pokazać, jak to wygląda. Ja tutaj ze skórki obiorę te pół dyni.
uważony warto.
Emilka robi kosteczkę i zaraz będę robił zalewę.
Na taki warunek 4 takie kartofelki spokojnie Nie może być też za bo to musi być konsystencji kwaśnej śmietanki.
Pasteleryzował nie będę. Pasteleryzował nie będę. To już tam wiadomo jak to, tylko powiem po prostu, ile minut trzeba pasteryzować. Jak to kiedyś świętej pamięci Adolf Kudliński mówił na pasteleryzację.
Warstwa zagęszczo. Przy ważeniu tych
No, co robisz?
Spadło.
ziemniaków stąd też
Dobra, nieważne. Tyndrylizacja, on tak mówił, tak? Że to się tyndryzuje, jak mielonki robił, czy mięsa w słoikach tam na jakiś taki dłuższy okres to przetwarzał, to nazywał to tyndrylizacją.
to są pamiętajcie, jak się zrobi umami
Tak się po prostu widocznie tam na wschodzie na to mówiło, że
śląski też tam cebulę, to potem wszystko
pierwszy dzień się gotowało mielonkę na przykład 3 godziny, drugi dzień gotował 2 godziny i ostatni dzień gotował godzinę i wtedy te słoiki brał do ciemni albo do beczek i zakopywał, tak?
Stąd też żur musi być wędzonej, dobre kwaśnej beczki.
I to normalnie można było tam przechowywać nawet i 20 lat.
Dociąć to kiedyś żur był podstawą oczywiście żywienia.
Zobaczymy zaraz, jak moja asystentka sobie radzi.
Przestali go doceniać.
Bo my to tak mamy problem czasami się dogadać, nie kochanie?
Tego, że nie biorze,
No, czasami się troszeczkę pokłócimy, ale to jest moja wina.
to myślę, że co w których
Też w dużej mierze.
sobota leżało.
Bo Emilcia przecież skąd ona ma potrafić różne rzeczy, jeżeli ja jej nie pokażę, tak? A jeżeli jej pokażę, to nie mogę oczekiwać od razu, nie, Rybcia?
I na taki worek to już
Żeby ona wszystko od razu umiała, tak?
Wszystko czy ładnie?
No, bardzo ładnie.
musicie mieć i tak
Tak duże kostki, tak jak tatuś słoika, bo ty i tak pewnie nie będziesz za bardzo tego jadła, bo kiedyś tam jadłaś, ale ostatnio zauważyłem, że nie za bardzo. A dynia już się skończyła.
Nie?
Dobra, to tą dynię, co mamy, kochanie, to się pokroi. Dobra. Co jeszcze?
teraz cebula. Przynajmniej jedna cebula
Weźmiemy teraz.
musi być. Są też żury
Teraz tak, chciałem pokazać, jak się robi zalewę. Zalewę to się robi w ten sposób, że bierze się 3 do 1.
wyglądanie pojedzone na cały tydzień.
Co to znaczy? Szklanka octu, 3 szklanki wody i oczywiście tam szklanka cukru, troszeczkę goździków. Niektórzy właśnie wrzucają tak od razu goździki, a niektórzy w gazie po prostu wyciągają te goździki, bo twierdzą, że później się przebarwiają te dynie, ale to naprawdę nie ma różnicy. Nawet jeżeli troszeczkę gdzieś tam się pójdzie do słoika i się przebarwi tam gdzieś kawałek tej dyni,
3 to do 3.
A co?
To i tak na pewno będzie bardzo smaczne. Dzisiaj jeszcze eksperymentalnie dołożymy troszeczkę cynamonu, bo się dowiedziałem, że można też dać troszeczkę cynamonu dla posmaku.
Co się siada, to siadam do litra otwieramy żołądek żuru.
Dobra, zaczynamy.
Dobry żur musi mieć szrota dość grubo pomlyto, bo ten żur wtedy jest jeszcze bardziej kwaśny.
Tam w telewizji leci rączka. Rączka gotuje, nam przeszkadza tutaj, ale dobra, niech sobie gada.
Dlatego czym bardziej grubo mlyty, tym lepszy do naszych jelit.
Dobrze, czyli jedna szklanka octu, 3 szklanki wody, tak,
Przefrlam sobie to. Później mogę pomału kopać cebula i wuszt.
3 szklanki wody, ale my zrobimy to troszeczkę więcej, nie kochanie?
Trzeba dwa też nie trzeba dużo czasu na to poświęcać.
Tak.
Zawsze można sobie wykorzystać ten czas na choćby fajny spacer czy roboty w ogrodzie.
Czyli jeszcze jedną szklankę damy. Jeszcze jedną szklankę octu damy. Tak. Dzisiaj odcinek jest całkowicie na spontanie.
No i teraz pomalutku
Żeby pokazać po prostu, tak samo jak z tym moim graniem na pianinie, nawiązując do tego grania, co ten odcinek przed chwilą puściłem.
włączyć
Chciałem po prostu pokazać, jak to wygląda, jak to wygląda w rzeczywistości, jak człowiek po prostu zaniedba tą grę, tak?
Fajnie skoczyć że jest nawet bardziej.
Przez praktycznie 20 lat.
I teraz wszystko, co się wysparzyło, ląduje w naszym worku.
Dobrze, już jest. Zalewa już jest, tak? Teraz już jest 2 do 6, że tak powiem.
I teraz
No i trzeba dać cukru
To jest?
wylewam.
dla posmaki.
Robię muszę przefedlać,
Cukru dam w kostkach, ale muszę dać teraz dwie szklanki tutaj cukru.
żeby cały na dole się wyfedlał
To akurat z pracy dostałem od Wiesia.
i zagęścił zupa. Taki 30
A że ja nie używam cukru, tylko do zupy mlecznej, to sobie właśnie zawsze przynoszę do domu go.
7 żurów litra wlać. Wylewamy.
Troszeczkę goździka. Tak.
I teraz musimy sobie przefedlać,
Wszystko?
Goździka.
gulknąć. W międzyczasie
A czy to, a czy to,
No krój, kochanie, krój, krój.
wydać czosnek.
a czy to, a czy to,
Tego czosnku tak
I troszeczkę cynamonu, tak? A to tak może tak.
no i majranek.
O. Ja od razu włączam tą zalewę.
Strony, bo to dość ciężko zupa.
Ja zaraz tą zalewę włączę.
Na koniec korzeni, sól.
Fajnie pachnie ten cynamon, ja uwielbiam ten zapach. On tak, o, później to w praktyce to jest tak, że to rozgrzewa bardzo, nie rybcia?
Ważna sprawa, w tradycyjnym żurze żyniatym nie ma jajca.
tak.
Musimy to taki sam sobie
No dobrze, co jeszcze? Teraz oczywiście jeszcze muszę garnuszek ściągnąć, ten taki mój do pasteleryzacji, tyndrylizacji, jak to świętej pamięci Kudliński mówił.
rozgrzaty swoje
Oczywiście nie będę już pokazywał, jak to pasteleryzuję, ale pokażę po prostu,
smaki i to się wszystko gryzie.
że trzeba wziąć po prostu taki garnek jeszcze później te słoiki, jak już będzie dynia w zalewie w słoikach.
Soli sypniemy.
Ile i to więcej?
Co prawda, jeżeli chodzi o
W miarę dużo.
O tą tyndylizację tak zwaną.
Tak, wtedy jeszcze tu?
Troszkę cukru nie dosoli.
Jeszcze tu?
To się gotuje po prostu nie więcej niż jakieś 20 minut, tak?
A to. Tak.
Żeby ona po prostu nie za bardzo nie zmiękła.
Tak. To jeszcze tu?
To wtedy
Tak, tak, kroj, czekaj, czekaj, kochanie, ja ci pomogę. Pokaż.
Tylko ja tak.
czek.
Tylko kostkę robisz, tak? Z tych pasków. A, przepraszam, bo to ja ci wtedy przygotowałem troszeczkę, dobrze.
Dlatego, że są żółty zakwas musi być gotowy, dobrze ukiszony, kwaśny i wtedy jest dobrze.
Tylko po prostu kostkę robisz, tak? Resztę ja tatuś dokończy, tak? Później.
Ostry ląduje w garnku.
No to w sumie to weź to teraz wszystko w kostkę pokrój.
Przesolimy, zakorzeni.
Co ja chciałem mówić? Tam oczywiście na dno się daje szmatkę do garnuszka. Tutaj przyjdą te słoiki, tak?
Troszkę soli trzeba dać jeszcze, żeby nie przebić smaku.
Praca rwe, jak to się mówi.
Oj.
Praca wre, tak? Wre, tak?
Tak.
Przygotowane, uważane
No. Emilcia już kończy właśnie krojenie dyni. Pokaż, kochanie. O tak, właśnie w taką kosteczkę.
Tak, to.
Teraz do tej zalewy właśnie ja dorzucę, bo ta zalewa już się robi ciepła. Tak. I to trzeba po prostu teraz kilka...
Doproszkować.
O, proszę, masz kubeczko.
Przesolomy.
Trzeba w tej zalewie teraz po prostu chwilkę przegotować.
Wszystko mi się połączy.
Niedługo, parę minut, po prostu parę minut, bo zalewa już po prostu robi się gorąca, tak? Chwileczkę, kilka tam, nie wiem, z 2 minutki może tak po prostu podtrzymać.
Ale
Za chwilę to przełożę w słoiki, no i przygotuję do pasteryzacji, tak?
czosnek ląduje.
Wsadzę do garnka i na tym się skończy. Nie będę już tam tego całego procesu pokazywał, tak?
I teraz to.
Pokaż, pokaż szybko, pokaż.
Mundurki, żeby się
Bo Emilcia tutaj się rozpędziła. Ja się boję, że sobie palce potnie.
No wiem, to wiem.
Tak? Taką kostkę rób, tak? Tak jak chcę robić cały czas, tak?
Jeszcze troszkę korzenią.
Nie.
Bardzo jest przydatna dzisiaj.
Osiedlamy.
A jeszcze śniadanka nie jadłaś, nie?
I zupka mamy gotowa, bo jajeczko pójdzie już prosto na talerz.
Nie, coś tam jadłaś, nie? Ale jeszcze tak śniadanka nie jadłaś, także musimy to po prostu szybko ogarnąć. Muszę ci zrobić śniadanko. Mamusia jest w szkole, pojechała się uczyć.
Matka z jest.
Matka tak, matka w szkole, rodzicielka.
Nie, sobie nie matka tak. Nie, sobie szkoda, się nie mój matka, się mój.
Nie mówi się matka rodzicielka.
Nie. Mój.
Mhm.
Mama, a, się mój mama.
Ładnie pokroiłaś. Ja lubię takie właśnie, Emilcia, takie dynie.
Jako że Wielkanoc z zapasem, to też zwykłą taką
Dobrze, teraz tak, teraz ja pokażę, jak to wygląda w praktyce, bo ta zalewa już się generalnie zrobiła gorąca, można już od razu w słoiki to przełożyć i po prostu wtedy po prostu troszeczkę dłużej gotować, może sterylizować z 30 minut, ale nie dłużej, żeby ta dynia tylko się napiła tego wywaru całego i żeby ona po prostu była taka nie za miękka, tak, że tak powiem, bo to później bardzo fajnie smakuje, jak ona jest taka chrupka.
można dodać bardzo gorąco wywaru wojska. Raz istotne, troszkę z surowe, się w rozociepnie gorąca, i one mają się powarzyć i smaku potem najlepiej.
Na pewno jej się nic nie stanie, bo ona jest w takiej zalewie, która też konserwuje, że tak powiem.
Oprócz tego jeszcze i to wszystko delikatnie zesparza na takie fajne pareczki, żeby to z tym żużlem troszkę wiązało.
Goździki wrzucam w całości. Goździki wrzucam w całości, nie tak jak poprzednim razem kiedyś robiłem, że w gaziku gotowałem.
Taki śmietaną, ale możecie zrobić ubiór, bo on jest bardzo, bardzo Dobry. Potrzebujemy żur.
Tak to wygląda, moi drodzy.
Potrzebujemy chrzanu.
O, tak to wygląda.
Trzy takie porządne łychy chrzanu.
Z goździkami do środka dałem.
No i
Teraz wrzucę do garnka. Tu jest taka już troszeczkę też taka ciepła woda.
Można to dobro szkroić jak jajeczko.
Żeby nie pękło mi coś tutaj od różnicy temperatur.
Zawinąć. Sparzymy boczek.
Bardzo smaczne. Ja bardzo lubię. Emilcia też kiedyś jadła. Teraz już tak może ostatnim razem jak miałem z piwnicy wyciągałem.
Słuchajcie, tak 15 deka. Troszeczkę. Krążony cebula.
Nie za bardzo chciała, chyba zapomniała już tego smaku.
Ważne też, słuchajcie, żeby nie było żuru.
Ja się staram, żeby ona była tak bardziej słodka niż kwaśna, tak?
Mniej więcej procent tego chrzanu wystarczy wtedy jako 0,7% chrzan 70 jelitowy.
Ale to jest różnie z tym. Bo powiem szczerze, że lubię taką troszeczkę octną, ale nie za bardzo, bo to też dla żołądka nie jest zdrowe.
Tak jest najlepszy.
Tak to właśnie wygląda, moi drodzy. Tak.
Włóż tam pomalutku sepeko.
Jeszcze zrobię pewnie dzisiaj z 3 słoiczki, a resztę tej dyni to nie wiem, może nawet usmażę.
Ważne, żeby jak robicie ten żur troszkę gorący, żeby wam ten surowiec nie pękł.
Bo kiedyś też smażyłem tak jak cukinię podobnie. I powiem szczerze, że dało się zjeść.
I wytopiony teraz cebulka.
Niektórzy tak robią.
I słuchajcie, widzę, że biały wóżd jak wypłynie, posiedzi przy wirku tak z 3-4 minutki, już praktycznie jest gotowy do obsługi.
Dzisiaj taki zwariowany dzień, ten odcinek całkowicie na spontanie. Ale to nic.
Jest uwarzony.
Tak to wygląda, moi drodzy. Chodź, Emilcia, pokaż się tutaj, bo my będziemy już kończyć,
Ile?
To wszystko
rybeczko. Chodź, chodź
Ile?
sobie razem do naszej
tutaj.
Ile?
zupy.
Co chciałem powiedzieć? Zalewę, tak jak mówiłem. Szklanka octu, 3 szklanki wody, do tego szklanka cukru, goździk, troszeczkę cynamonu.
Przewarzony
I to jest cała filozofia. Dynię kroimy w kostkę.
żuru.
Wrzucamy na jakieś tam, mówię, 2-3 minuty do tej zalewy, podgrzewamy tylko i od razu idzie w słoiki, tak? No jeżeli chcemy od razu sterylizować, no to wiadomo, trzeba pamiętać, żeby woda w tym garnku, w którym będziemy sterylizować, żeby ona już była troszeczkę taka z kranu cieplejsza, żeby czasami nie było, że od różnicy temperatur słoiki nam popękają. No i wtedy jakieś maksymalnie 30 minut gotujemy.
Już teraz mieszymy nasz wywar.
No w sumie od zagotowania to takie 15 minut w zupełności wystarczy. Ona tam na tyle tam zdąży sobie zmięknąć. No i życzę smacznego. Dynia jest bardzo smaczna do obiadu. Ja uwielbiam ją do wszystkiego, powiem. Do obiadu jest, nie ma nic lepszego, tak?
Do naszego wywar
No oczywiście miałem kiedyś taką sytuację, że się troszeczkę mi jej przejadło.
dodają żuru.
Dlatego jeszcze niedawno szukałem w piwnicy kilka słoików.
I teraz mogę już też
O.
trocić te nasze pierdolki.
Teraz zamykam.
Mieszujemy biały włosk
Włączam.
sokami, o właśnie tak. I teraz będziemy trocić.
Ładnie?
Maksymalnie 30 minut od włączenia. Od włączenia już może być maksymalnie 30 minut.
Są dwa sposoby. Albo smażone,
Wyłączamy, zostawimy do wystygnięcia i życzę smacznego.
a w wariancie dać
Dynia u Rezmera.
Lewo Rezmera.
warzywa na śniadanie wielkanocne, to po prostu do ziemniaków robicie sobie
Brzydko? Miło?
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Ale.
Hej, do zobaczenia!
płynnej.